Na rybki, a tu o, kurczę, nie zauważyłem, że nie mam paliwa w samochodzie. Ajajaj, ale już nie będę się cofał. Jadę dalej. A więc dojechałem na wodę, przebieram się i wskakuję i będziemy próbowali wyszarpać jakiegoś szczupaka. A może wpadnie jeszcze jakiś większy okoń. No zobaczymy. Było trochę przestoju. Szczupaczki nie chciały współpracować. Zobaczymy dzisiaj. I z tego co zauważyłem, jeszcze jest niski stan wody, a więc dzisiaj chyba będzie łowienie na podwodnych łąkach, a więc e, do metra głębokości. No niestety ciężkie przynęty tutaj nie zdadzą egzaminu, a więc trzeba będzie uruchomić wahadła i lekkie gumy. No i będziemy próbowali. Aj, uderzył, ale znowu jakiś niewielki. No i to jeszcze na samej końcóweczce. Malutki. Dwa razy go pod, podbierałem. No ale jest. Ale to tylko pięćdziesiątka. Więc ciężko tu co tego, takie są wyniki. Mamy trawy. No i siedź. Aj, zszedł. No, zszedł. Kurczę. <laughs> Ale też niewielki. No, zszedł. <laughs> Ach. Trawy. Czy wahadło się już przekręcił? Może ten jeszcze by powtórzył, ale wątpię. No. Raczej nie powtórzy. Nie znaję. W las. Niewielki, ale jest. Może ten troszkę większy niż... No, troszkę większy. Skusił się. O! I się odpiął. <laughs> No i się odpiął. No trudno. Bywa i tak. No. Czyściej tutaj. O. Siedzi. Siedzi bydlaczek. Jakiś... Żeby znów... O Jezu. Ja pierdół, odpinają się normalnie w locie. Odpinają się w locie. Ale słabizna. Siedzi. O! Już jakiś większy. O, że się znów nie spiął. No już większy, większy, naprawdę. No. O. Chodź. Prosto w ten. No i siedzi. O, wahadło.
No, nie nagrałem szczupaczkę przy... Kurde, rozłam. Dobra, walczymy dalej. Zobaczymy. Fajnie. Ale coś większego weszło, słuchajcie. Ale chodzi. Już ładniejszy. Za koń-, samą końcóweczkę. Się tylko nie spiął. Ach. Więc melduje się nam kolejny szczupaczek. Zobaczcie jaki. No już taki w miarę fajny. Opa, pokaż gębę. Dobra, nie chcę dzioba otwierać, a więc jest. Dobra. I do wody z nim. Bydlak. Patrzcie, jaka potężna locha. Potężny. Jest! Odszedł. Hmm? Dobra, weszło coś znowu. Nie wiemy co. Ale jest. A, troszkę mniejszy. Ale jest. <laughs> Chodź tutaj. Siedział, zobaczcie. No, siedzą na płytkich łąkach. Pięknie. Ale już go coś wzięło, zobaczcie. Teraz pokażę do kamery. Go po prostu coś już przyatakował, jakiś większy. Teraz nie umiem go wziąć. O, patrzcie. Jakiego strzała dostał, rozpruty jest. Dobra. Muszę go wypiąć. Kurde, ale się za-, zakleszczył tu. Dobra, spokojnie, spokojnie mnie tu. Żebyś mnie tutaj nie pociął. To troszkę nieprzyjemne jest, jak jest pocięte przez szczupaczka ręka.
Dobra. A, wylazła ta. Nie wiem, czy coś będzie z niego, ale trudno. Wypuszczamy go. Poszedł. Dobra, będzie żył. No, fajny. Może gdzieś rusza na stanowisko swoje. Siedzi, słuchajcie, jest. Ale to nie wiem, czy to ten. Nie, to na pewno nie ten. Jest drugi szczupaczek. Niewielki. Niewielki. Ja, mały. Mały szpindel, słuchajcie. Ma, mały szpindlowski. Hopa, spadaj. No, nie ten, co miał być, ale... Więc słuchajcie, kończę na dzisiaj. No, ładny wynik. Nie wiem, tam chyba sześć czy siedem szczupaczków ogólnie na kiju. No, pokazałem dzisiaj, jak łowię na podwodnych łąkach. Przynętę trzeba prowadzić bardzo płytko, bo tu jest wody około metra. No i fajnie udało się, wpadło parę szczupaczków. Jestem zadowolony z wyjścia. No i co? Lecę na, do domu. Trochę się ogarnę i może na wieczór przylecę drugi raz. Zobaczę, jak tam sytuacja. Więc pozdrowienia z tej pięknej rzeki.